The Voice Kids bez Tomsona i Barona? Myślę, że wiele osób nie wyobraża sobie tego formatu bez tej dwójki. Tej dwójki, która jest od początku, od pierwszej edycji tego formatu w Polsce. A od dzisiaj wszystkie media plotkarskie huczą, że nie będzie ty, dwu, ty, tej dwójki trenerów w następnej edycji. Tego jeszcze nie wiemy, także y, tych, co czytali już to wszystko, na razie uspokajam, bo tego jeszcze nie wiemy. The Voice y, Kids jeszcze nie opublikowała oficjalnej wiadomości w tej sprawie, a jeśli chodzi o Nataszę Urbańską, to opublikowali to już o wiele wcześniej, więc tak troszkę powątpiewał, powątpiewam w tą wiadomość. Zobaczymy. No Tomson i Baron to jest w ogóle, myślę, nieodłączna część formatu The Voice. Wiele lat w The Voice of Poland, od początków The Voice Kids. Po prostu chyba taka marka rozpoznawcza tego programu. No i szkoda byłoby, jakby pożegnali się z fotelem jurora w The Voice Kids. Byłoby to już takie naprawdę ogromne rozczarowanie, taki żal. Ja bym osobiście, dla mnie ten program osobiście by dużo stracił, chociaż ja, mi się ogólnie ten format szczerze mówiąc nie podoba i ja zazwyczaj nie oglądam The Voice Kids, ale myślę, że jeśli nie byłoby Tomsona i Barona, to jeszcze więcej osób by tego po prostu nie oglądało. Także myślę, że szkoda, ale też mówię spokojnie, jeszcze nic oficjalnego nie ma i po prostu czekajmy i zobaczymy. Liczę na to, że chłopaki się pojawią, bo dla mnie są nieodłączną częścią tego programu i nie wyobrażam sobie The Voice'a bez chłopaków. Także oczywiście wypiszcie, co wy o tym sądzicie, czy lubicie Tomsona i Barona, czy wyobrażacie sobie w ogóle ten program bez nich, a my słyszymy się już niedługo.